Ole Gunnar Solskjaer na Old Trafford. Taki scenariusz jest bardzo możliwy, bo Manchester United próbuje opanować chaos po odejściu z klubu, a właściwie po dymisji, po tej gorzkiej konferencji prasowej Rubena Amorima w niedzielę i dymisji w poniedziałek. Wiemy, że trzy etapy mają się na to złożyć. Najpierw mecz z Burnley, który jest rozgrywany dzisiaj wieczorem, ale to nie jest istotną częścią vloga, którego właśnie oglądacie. W tym meczu, to już wiemy na pewno, Darren Fletcher poprowadzi zespół. Później taki okres menedżera tymczasowego, menedżera, który przeprowadzi spokojnie przez te burzliwe fale zespół do końca sezonu, a latem znalezienie nowego menedżera. Zaczęły się w angielskich mediach pojawiać takie informacje, że jeśli Solskjaer dogadałby się z władzami, z władzami klubu z Old Trafford, to w przypadku jego bardzo dobrej pracy niewykluczone, że zostałby na następny sezon. Hmm, chyba już to gdzieś widzieliśmy. Tak więc klub zdecydował się na to trzyetapowe rozwiązanie. Nie zmienia to faktu, że Darren Fletcher jest też kandydatem, którego opcje trzeba, należy rozważać w dłuższym terminie. Będą prowadzone rozmowy z różnymi trenerami. Wiadomo, że Manchester United oczywiście teraz może wypuszczać różne sygnały, ale ja bym się skupił na Solskjaerze, dlatego że ta kandydatura w ogóle mnie nie dziwi. Otóż Norweg jest popularną figurą wśród fanów Czerwonych Diabłów i jest też popularną figurą w szatni. Starsi zawodnicy, tacy jak, nie wiem, Bruno Fernandes czy Harry Maguire, ci najbardziej doświadczeni, oni z całą pewnością, już takie insiderskie głosy z szatni wypływają, przyjęliby postać Ole Gunnara Solskjaera w roli menedżera tymczasowego do końca sezonu jako, jako coś po prostu dobrego dla zespołu, bo wiedzą, że to jest człowiek, który kocha ten klub, ma ten klub wyryty w sercu, to po pierwsze, po drugie ma już doświadczenie trenerskie, po trzecie był w tym klubie, już pracował jako trener. Pamiętam, jak przepraszał kibiców za to, że Manchester United został wicemistrzem Anglii. Śmiesznie to dzisiaj brzmi, ale dla Jasona Wilcoxa, czyli tego samego dyrektora sportowego, który poprztykał się z Rubenem Amorimem, który nie mógł znaleźć z nim wspólnego języka i vice versa, a także dla Omara Berrady to, so, to jest kandydatura taka, która pozwoliłaby zapewnić spokój, bo dzisiaj klub jest pogrążony w chaosie. Nawet wielu z Was, czytałem opinię, kiedy zamieściłem post na swoim profilu facebookowym, pisaliście, że ten klub to mem, tyle lat mu kibicuję, mam tego po prostu serdecznie dość. Dużo bardzo negatywnych emocji w Was jest i to rozumiem, bo jak się kocha swój klub, to się nie chce oglądać tego typu rzeczy. Więc niewykluczone, że będziemy świadkami powtórki z dwa tysiące osiemnastego roku. Przypomnę, w grudniu dwa tysiące osiemnastego roku odchodził, był zdymisjonowany Jose Mourinho. W tej roli zastąpił go właśnie Ole Gunnar Solskjaer, który za swoje dobre wyniki, bo zespół wtedy pod jego wodzą <laughs> naprawdę bardzo dobrze grał, Dostał nagrodę w postaci stałego kontraktu. Niektórzy twierdzili, że to był błąd, że właśnie trzeba było zastosować taki wariant, że po Solskjaerze przychodzi jakieś duże nazwisko, ale wiemy, że też czas pokazał, że sami trenerzy, sami menedżerowie, specjalnie używam tych dwóch formuł w odniesieniu do tego, co mówił Amorim na konferencji prasowej, to nie jest najważniejsza historia na, na Old Trafford. Jeszcze są władze klubu, które podejmują mnóstwo absurdalnych decyzji, dużo błędów, no i doprowadziło to do takiej sytuacji. Chodzi zatem o to, żeby atmosfera wewnątrz klubu, ale też otoczka wokół samego klubu była, że tak to ujmę, mm, przynajmniej odrobinę lepsza niż wcześniej. Też przyszła mi do głowy teraz taka myśl, w sumie przygotowując się do tego vloga o tym nie pomyślałem, ale pamiętam, że jak Ole Gunnar Solskjaer był trenerem, a mówię o tym dlatego, że Amorim odniósł się do tego na tej słynnej konferencji prasowej w niedzielę, to Neville i, i Keane i inni oszczędzali bardzo Manchester United. I był, pojawił się wtedy nawet taki zarzut, że jest po, pod parasolem ochronnym cały czas Ole Gunnar Solskjaer, Solskjaer dlatego, że dzielił szatnię z Royem Keanem właśnie, czy z Garym Nevillem i zanim oni ten topór podniosą, to się cztery razy zastanowią, bo jednak głupio jest im trącać, krytykować swojego kolegę, zwłaszcza że, tak jak powiedziałem wcześniej, Solskjaer naprawdę jest człowiekiem bardzo, bardzo lubianym i szanowanym na Old Trafford, także przez największe legendy klubu. No słuchajcie, jest to jednak gość, który odnosił z tym klubem gigantyczne sukcesy, sukcesy, za którymi dzisiaj mogą tylko tęsknić kibice, bo one się nie chcą materializować w czasie rzeczywistym. Michael Carrick jest jeszcze taka jedna opcja, też były pomocnik Manchester United, który pełni zresztą funkcję tymczasowego menedżera w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. On też jest jedną z opcji. Ponoć, tak przynajmniej twierdził jeszcze dzisiaj rano Guardian, nie doszło do spotkania z żadnym z tych szkoleniowców, ale, ale coraz więcej zaczyna wypływać takich informacji właśnie insiderskich, że Solskjaer jest na prowadzeniu w tej klasyfikacji. Jeśli chodzi o osiągnięcia Solskjaera w Manchesterze United, dwa miejsca w pierwszej trójce, to jest dwa tysiące dwudziesty rok i dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Finał Ligi Europy oczywiście dwa tysiące dwudziesty pierwszy, pamiętamy, przegrany z Villarrealem. I potem fatalna seria wyników w następnej kampanii ligowej, która sprawiła, że pod koniec listopada Solskjaera zwolniono. Ale jak wiemy, czas leczy rany i z perspektywy czasu pewne rzeczy wyglądają inaczej, a poza tym ludziom, których się lubi, czasami chce im się dawać też drugą szansę, więc Solskjaer jest wolny, zwolniono go z Besiktaszu. W ogóle nie przekładałbym tego, co się wydarzyło w tureckich warunkach na to, co się dzieje w Manchesterze United, bo mimo że Jest niezły cyrk na Old Trafford, to w żaden sposób nie da się tego porównać z turecką piłką. Pamiętajmy, że to była pierwsza posada Ole Gunnara Solskjaera od momentu jego odejścia z Manchesteru United, więc Besiktas nie ma nic wspólnego z Manchesterem United. Zostawmy, zostawmy te dwa światy, nie zestawiajmy ich ze sobą. Tutaj y, oczywiście wielkim atutem Solskjaera byłoby to, że wchodzi do szatni, którą zna, korytarze klubowe zna, ośrodek treningowy zna, y, zna piłkarzy, zna ludzi. No i, i to właśnie miałby być ten atut. Jeśli chodzi o Michaela Carricka, to ta jego funkcja tymczasowa nie trwała tak długo jak Solskjaera i nie zaowocowała nowym kontraktem, bo to były tylko trzy mecze na przełomie listopada-grudnia przed czterema laty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Dwa wygrał, jeden zremisował, więc można powiedzieć, że ma całkiem niezły bilans. No i Darren Fletcher, który nawet powiedział dziennikarzom w Anglii, że skonsultował się z Sir Alexem Fergusonem, że zawsze jak miał jakieś problemy jako piłkarz, to się kontaktował z Fergusonem i teraz jako trener też się z nim skonsultował, choćby po to, żeby dostać od niego takie błogosławieństwo. To też był zarzut do Ole Gunnara Solskjaera, że kiedy Ole Gunnar Solskjaer jest trenerem, to tak jakby naprawdę był Sir Alex Ferguson, że jego byli piłkarze są tak przytłoczeni, w cudzysłowie, jego cieniem, jego autorytetem, że zawsze będą się do niego zwracać i że to nigdy nie będzie ich autorski pomysł. Pewnie było w tym sporo przesady, natomiast na pewno jakieś ziarenko prawdy w tym było i te słowa Darrena Fletchera jakoby to potwierdzają. No, nie lubię podejmować ważnych decyzji, powiedział Fletcher, bez rozmowy z Sir Alexem Fergusonem, coś co robiłem zarówno jako zawodnik w latach dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące piętnaście, jak i po odejściu z klubu, powiedział Fletcher. Chciałem uzyskać jego błogosławieństwo, należy mu się taki szacunek. Swoją drogą to niezłą figurą jest Sir Alex Ferguson, że po tylu latach od jego odejścia z klubu wciąż ci jego piłkarze traktują go jak swojego ojca. Taki filmik krąży w internecie, jak Rio Ferdinand z kimś tam żartuje przy stoliku i nagle wchodzi, nie wiem czy nie z Davidem Beckhamem, nagrywają jakiś podcast i wchodzi Sir Alex Ferguson do tego pomieszczenia i ich mowa ciała, ich postawa natychmiast zaczyna się zmieniać, jakby ojciec nakrył dwóch chłopaków, że zajmują się tam czymś, czym się nie powinni zajmować, a mieli na przykład odrabiać lekcje i wchodzi do ich pokoju i mówi: w tej chwili proszę wracać do odrabiania <laughs> lekcji. No to jest naprawdę mm, niesamowite. Więc jeśli chodzi o Darrena Fletchera, to powiedział jeszcze takie zdanie: przyszedłem do zespołu w sezonie, w którym zajęliśmy drugie miejsce, a, i to, a to i tak był koniec świata. Do Darren Fletcher pracuje pięć lat jako trener w Manchesterze United. Dotychczas prowadził zespół U osiemnaście. No wiemy, że w tym sezonie zasłynął głównie dzięki temu, że bardzo często realizatorzy transmisji go pokazywali bo, bo jego synowie są w kadrze Manchester United i na pewno duma rozpiera Darrena Fletchera, że oni mogą pójść w ślady ojca. Zaczynał tam jako trener zespołu U szesnaście, to był październik dwa tysiące dwudziestego roku. Pełnił też funkcję tymczasowego trenera pierwszego zespołu od stycznia do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego, a także dyrektora technicznego klubu. No i właśnie przez to, że w ostatnim czasie jego synowie Jack i Tyler są na ustach wszystkich jako ci, którzy wchodzą do dorosłej piłki, to, to Darren Fletcher może być naprawdę dumnym tatą. To oczywiście też były piłkarz Manchester United, zna bardzo dobrze historię tego klubu, zna jakby ciężar gatunkowy każdego przegranego meczu, tak bym to ujął. Pięć mistrzostw Premier League, Puchar Anglii, tak sobie patrzę, Puchar Ligi, Liga Mistrzów, Klubowe Mistrzostwo Świata. Nieprawdopodobne są te trakcje jego trofeów. Natomiast jeszcze dwa słówka na sam koniec chciałem powiedzieć o Rubenie Amorimie, bo ten vlog dzisiaj taki nagrywany w porannym pośpiechu, a to dlatego, że za piętnaście minut wyjeżdżam na lotnisko, lecę do Londynu. Mam nadzieję, że aura, ten jakiś huragan czy śnieżny sztorm nadciągający nad Wielką Brytanię pozwoli nam po pierwsze spokojnie tam dolecieć, a po drugie pozwoli nam spokojnie zrobić mecz Arsenal-Liverpool. Razem z Andrzejem Twarowskim będziemy to komentować i dużo ciekawych atrakcji, między innymi czeka mnie rozmowa z Robertem Piresem w szatni Arsenalu. Arsenal oczywiście walczy o mistrzostwo, więc to może być takie starcie przyszłego mistrza Anglii z ustępującym mistrzem tego kraju. Natomiast Ruben Amorim na pewno nie będzie mistrzem Anglii, być może jeszcze kiedyś zostanie mistrzem jakiegoś kraju. Został zwolniony dosłownie cztery dni po tym, jak Enzo Maresca stracił pracę na Old Trafford. Ruben Amorim został zdymisjonowany, Enzo Maresca na Stamford Bridge oczywiście. Ruben Amorim został zdymisjonowany na Old Trafford. Portugalczyk przejął zespół w listopadzie dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i ten zespół poprowadził w sześćdziesięciu trzech meczach we wszystkich rozgrywkach, czterdzieści siedem meczów w Premier League. Od momentu jego debiutu w lidze tylko trzy zespoły Premier League zdobyły mniej punktów od United, więc często mówimy o Amorimie, o jego konferencjach prasowych, o jego emocjach, o jego relacjach z przełożonymi, ale wyniki sportowe Manchester United nie były dobre, chociaż widziałem wielu kibiców Manchester United, którzy bronią Amorima i mówią, jakby swój gniew y, tradycyjnie zwracają ku gabinetom, ku dyrektorom, y, ku Wilcoxowi i, i, i tym wszystkim ludziom, którzy nie dali komfortu Amorimowi. Natomiast ja uważam, że on dostał duży komfort, dostał duże wsparcie od Sir Jima Ratcliffe'a i po prostu na sam koniec postanowił, że mm, uzewnętrzni się za mocno. Zapłacił za to posadą, zapłacił za to głową. Bilans zwycięstw Amorima w Premier League niespełna trzydzieści dwa procent. To jest najgorszy wynik spośród wszystkich stałych menedżerów Manchester United, jeśli chodzi y, o historię ligi, nawet nie samej Premier League. Ten poprzedni sezon to oczywiście katastrofa, piętnaste miejsce. Myślę, że to bez względu na to, kto zostanie trenerem United teraz, ta powtórka z rozrywki nie grozi. Najniższe, najniższa lokata od powrotu do najwyższej ligi w siedemdziesiątym piątym roku. I teraz tak, rekordy klubowe, te negatywne, które ustalił Amorim, ustanowił Amorim, najmniej punktów, najmniej zwycięstw, najwięcej porażek, najmniej strzelonych goli.
No i e, tylko w Europie szło lepiej, doprowadził zespół do finału, ale finał przegrał Ligi Europy z Tottenhamem zero do jednego. Tak więc Ruben Amorim może się cieszyć swoją odprawą, może, może być zadowolony, ale wydaje mi się, że w-, jeśli chodzi o rozgrywki Premier League, tutaj jeśli ktoś będzie miał po niego sięgnąć, to się zastanowi nie dwa razy, a dziesięć, dziesięć razy. Dla mnie to przede wszystkim trener totalnie niestabilny emocjonalnie. Dzisiaj trener jednak musi być człowiekiem też takim, który to trzyma wszystko w garści, trzyma wszystko w ryzach. On tego nie zrobił. Więc ja Wam życzę e, dobrych wyników Manchester United, jeśli jesteście kibicami, bez względu na to, kto będzie, kto będzie trenerem tego klubu. No i dajcie znać w komentarzach, czy Waszym zdaniem Ole Gunnar Solskjaer, ten powrót do, do nazwiska Norwega to jest dobra rzecz dla tego klubu, a może macie jakichś innych kandydatów. Co na ten temat sądzicie? Oczywiście dajcie też kciuka w górę, oglądajcie produkcję na kanale Kick Off. Produkcja to za duże słowo, po prostu włączam telefon, lampę i, do niego, i, i gadam do telefonu, a lampa świeci mi w twarz, więc tak można by podsumować te vlogi, ale mam nadzieję, że chociaż jakieś jedno zdanie ciekawe udało się Wam tutaj usłyszeć. Ja się odmeldowuję, pędzę na Okęcie i słyszymy się z The Emirates. A dzisiaj wieczorem jeszcze wybieram się na mecz Crystal Palace Aston Villa. Mam nadzieję, że tam wszystko będzie też w porządku z pogodą, że się odbędzie i Selhurst Park przywita nas z otwartymi ramionami. Ja się odmeldowuję. Strzała. Cześć.